Serdecznie. Tutaj robimy i sprawdzamy, co się stanie, jak sfuzujemy te. To jest dog. Dog. Najpierw same katy. Trzy katy mam. Nie. Co się stanie, jak sfuzujemy sześć tych glitched catów? Dostaniemy wtedy. O, Golden Glitched Cat. No to powinno też się stać tak ze psami. Sześcioma. A nie. Alien. Archind. Dobra. Dwa dogi. No, trzy katy. Znowu? Dobra. No to teraz jak sfuzujemy trzy dragony, jeden cat i jeden dog. Astronaut Cat Rainbow mi wyszedł. A jak sześć dragonów, to powinien Golden Dragon. Co wyszło? Ten. Red Fluffy. A jak połączymy to legendę plus jeszcze to, co dostaniemy? Czekajcie, to połączymy plus to i to. Co wyszło? Glitched Dominus Epic. Golden Glitched Dominus. Dobra, więc wsadzamy rainbowy. Nie wie, tylko make. I co tu się stanie? Zobaczymy na czat. Dobra, no to pierwszym, no można powiedzieć, pierwsza część odcinka zaliczona. Cudem. Nie powiem, jakiś święty Mikołaj. A teraz wiecie, jak wejść na tę tablicę? Pewnie nie wiecie. Już wam pokazuję. O, ktoś widać, że kupił sobie te prezenty za 800 albo 2000 gemów. Nie gemów, robuxów. Teraz wejdziemy tu. Uj.
Ja nie tu chciałem się dostać. Ja nie chciałem tu. Ja chcę tu. O. Tu wchodzę. Tędy. Tutaj się skacze. O, jesteśmy już na tym. I teraz można na to nie. Można chyba na tamto. Tak, można na to. Na to. Można. Oj, oj, oj. Nie róbcie takich błędów jak ja. Bo wtedy... No. No i widzicie, że można tam się dostać. Tylko ja to przeskoczyłem. A do banku chowam. Wiem, słabe rzeczy. Pety. To, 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 to i to. Plus jeszcze... Dobra, tyle. Procesing sukces. Dobra. No to ja chcę z kimś trade'a. No, z Iwanem. Big Mascot. Dobra, jeden. Zamiast tego dam tego. Z Royality? No. Dobra, nie, nie chcę. Dobra. No to teraz Westy Tales. Nie wiem. No to Tree Frog. Czy nadal będą takie słabe? Co mi on da, jak dam tego? Nic. Okej. Dobra, no to ja się z wami... Co? Zabiję gemów. Gold Big Mascot? Big Mascot. <laughs> No, Oliver. Ech. Dobra. No to zrobimy może sobie jakiegoś golda?
Jest! 41 bilionów! Opłacało się. Plus jeszcze magnet. Tracimy charma, ale zyskujemy royalty i magnet. Co? Dobra, ten pet. Zniszczymy sobie. A, zapomniałem jeszcze. Trading plaza. No to do zobaczenia, widzowie, i cześć!